Kryptoporadnik To The Moon. Prostym językiem, krótko i konkretnie. Cześć, pokażę Wam, jak wysłać Ethera z portfela TrustWallet na Binance. Ogólna zasada wysyłania i odbierania środków jest taka sama w różnych portfelach. Znając obsługę jednego, poradzicie sobie z innymi. Otwieramy giełdę Binance, pokazuję to równocześnie w aplikacji na telefon po lewej stronie. W prawym górnym rogu wybieracie wpłać, a potem wpłać krypto. Jeżeli na telefonie, to na dole wybieracie portfel, a potem wpłać. Wybieramy kryptowalutę E T H. Następnie wybieramy sieć odbioru, oczywiście Ethereum. Po wybraniu sieci widzimy adres naszego portfela giełdowego oraz kod Q R. Po otwarciu szczegółów widzimy, ile giełda potrzebuje potwierdzeń z sieci, aby zaksięgować środki, ale wrócę do tego za chwilę. Otwieramy nasz TrustWallet lub inny portfel. Szukamy E T H. Klikamy potem wyślij, następnie przycisk do skanowania i skanujemy kod Q R z giełdy. Automatycznie wklei nam się adres. Sprawdzamy co najmniej cztery ostatnie cyfry, czy są jak w adresie docelowym. Oczywiście możemy adres wkleić, jeżeli nie mamy takiej możliwości zeskanowania kodu Q R. Wpisujemy kwotę wysyłki, u mnie to będzie max. Klikamy dalej, sprawdzamy ostatecznie, czy wszystko się zgadza. Warto zwrócić uwagę na opłatę za wysyłkę. U mnie to niecały dolar, więc tanio. Potwierdzamy. W ostatnich transakcjach widzimy status oczekuje. Taki stan rzeczy będzie do otrzymania pierwszego potwierdzenia. Widzicie ekran bez żadnego przyspieszania. Dobra, mamy już status ukończono. Jeżeli kryptowalutę wysłalibyśmy pomiędzy dwoma portfelami, byłaby już u odbiorcy. W przypadku giełdy jest troszkę inaczej. Wracamy na giełdę. Nasz Ether co prawda jest jeszcze niewidoczny, ale możemy wcisnąć kropeczki i historię. Na telefonie jest to w tym miejscu, zaznaczyłem strzałeczką. Odpalamy kryptowaluty. Jeżeli nasz Ether jest tutaj widoczny, to znaczy, że mamy pierwsze potwierdzenie z sieci, a dokładnie mamy już u nas ich cztery. Aby zobaczyć środki na swojej giełdzie, musi wystąpić określona ilość potwierdzeń. Każda giełda ma swoją wymaganą ilość. W przypadku Binance było to napisane w szczegółach przy adresie. Binance potrzebuje sześć potwierdzeń, aby widzieć Ethera na swoim portfelu i móc nim handlować, a sześćdziesiąt cztery potwierdzenia, żeby móc go wypłacić z giełdy lub jego równowartość. Po odświeżeniu mamy już siedem potwierdzeń oraz zmienił się status na zaksięgowane. Możemy teraz wrócić na portfel Spot.
Widzimy Ethera, ponieważ mamy powyżej sześciu potwierdzeń. Możemy włączyć szczegóły, gdzie zobaczymy nasze ostatnie transakcje. To wszystko w tym poradniku. Jeżeli macie pytania, piszcie śmiało w komentarzach. Zapraszam na inne filmy. Do usłyszenia. Cześć!